Cześć! Dzisiaj nauczymy się, jak dobrze stworzyć lobby i przygotować grę z przeciwnikiem w fazie grupowej na Mistrzostwach Polski Heroes of Might and Magic 3. Pierwsza rzecz, jaką trzeba zrobić, to oczywiście znaleźć swoją grupę. Będzie ona wyświetlona po zalogowaniu na stronie mistrzostw, znaleźć swojego rywala i skontaktować się z nim, na przykład poprzez Discorda. Po skontaktowaniu się z przeciwnikiem poprzez Discorda lub lobby Heroes 3 tworzymy grę i zapraszamy do niego swojego rywala. Zaraz po wejściu do gry osoba, która weszła do pokoju jako druga, wybiera cyfrę 0 lub 1, a następnie jako gospodarz wykonujemy rzut monetą. Jest to opcja dostępna w zakładce PvP Options i Coin Flip. Osoba, która przegrała rzut monetą, rozpoczyna proces eliminacji map, które są dostępne w puli. Jeśli ostatnią pozostałą mapą będzie mapa Jebus Cross, to trzeba zacząć od wylosowania pary miast przy pomocy funkcji Random versus Random w tej samej zakładce PvP Options. Jeżeli miasta wylosują się te same, trzeba losowanie powtórzyć. Po tym jak miasta zostaną wylosowane, każdy z graczy może zażądać ponownego losowania tych miast. Polega to na tym, że po prostu losujemy miasto ponownie, a taki reroll kosztuje gracza, który tego zażądał, 500 sztuk złota, które będą płacone przeciwnikowi. Jeśli po takim przelosowaniu powtarza się co najmniej jedno miasto z tych wcześniej odrzuconych miast, no to ten gracz może poprosić o kolejne zrerolowanie za tym razem 0 sztuk złota. Gdy miasta zostaną ostatecznie wybrane, możemy przejść do licytacji. Licytację rozpoczyna gracz, który wygrał rzut monetą. Jeżeli chodzi o kwoty licytacji, no to musi być to wielokrotność liczby 100. Ten, który zwycięży pierwszą licytację, jako pierwszy wybiera miasto z wylosowanej wcześniej pary miast. Drugą licytację o kolor również zaczyna zwycięzca rzutu monetą. Przebiega ona dokładnie w taki sam sposób jak poprzednia i ten, który wygra tę licytację, wybiera, którym kolorem chce rozpocząć grę.
Każdy z graczy może wybrać premię startową, to jest złoto, zasoby lub artefakt wedle własnego uznania. Po ustawieniu kolorów i miast gospodarz pokoju przelewa między graczami złoto, używając opcji Gold Transfer w PvP Options. Trzeba wprowadzić kwotę z minusem dla gracza, który zapłacił więcej za kolor lub miasto, a kwotę bez minusa saldo złota podliczone z obu licytacji oraz ewentualnych losowań. Jeśli ostatnią niezbanowaną mapą będzie H3DM1, to trzeba rozpocząć od wylosowania jednego miasta przy pomocy funkcji Random Town w PvP Options. Każdy z graczy ma możliwość ponownego wylosowania miasta, który będzie kosztował go 500 sztuk złota zapłacone następnie przeciwnikowi. Pierwszy taką decyzję podejmuje gracz, który po wejściu do pokoju przegrał rzut monetą. Jeśli któryś z graczy zdecyduje się na rerolla, gospodarz blokuje to miasto, zaznaczając jego miniaturkę w PvP Options i losuje ponownie. Po ostatecznym wylosowaniu miast rozpoczynamy licytację o bohatera. Licytację rozpoczyna zwycięzca rzutu monetą, podając kwotę będącą wielokrotnością liczby 100. Przebijają się gracze nawzajem, aż jeden z graczy spasuje. Ten, który wygrał licytację, wybiera jako pierwszy swojego bohatera. Drugą licytację o kolor również rozpoczyna zwycięzca rzutu monetą. Przebiega ona dokładnie w ten sam sposób jak poprzednia i zwycięzca licytacji wybiera kolor, jakim rozpocznie rozgrywkę. Dodatkowo to gracz czerwony wybiera premię startową, tę samą dla obu graczy. Po ustawieniu kolorów i zamku gospodarz pokoju przelewa między graczami złoto, używając funkcji Gold Transfer. Aby to zrobić, należy wybrać opcję Gold Transfer w PvP Options, wpisać kwotę z minusem przy kolorze gracza płacącego, no i kwotę bez tego minusa przy kolorze gracza otrzymującego złoto, gdzie trzeba podliczyć saldo obu licytacji oraz ewentualnych przelosowań miast. Gdy w puli map po zbanowaniu zostanie tylko arena, to zapraszamy do poradnika w opisie, który dokładnie opisuje przebieg rozgrywki na tej mapie. W razie kolejnych pytań zapraszam na Discorda Jaskini Behemota. Link znajdziecie w opisie. Pozdrawiam i życzę powodzenia w mistrzostwach.